Siema widzów, z tej strony Sfer. Dzisiaj dziewięćset złotych mamy na case dropie i potwieramy sobie skrzynkę czerwony strzał i zobaczymy, czy to będzie dzisiaj czerwony strzał w kolano, czy może jednak jakiś fajny, opłacalny drop nam wypadnie. Jest półto, półtora procenta na kosę. Skrzynka kosztuje dwanaście złotych. Troszkę ich potwieramy, no i jakby chociaż jedna wpadła, to już by było no okej, powiedzmy. Ale to by musiało wpaść, więc sprawdzimy, czy przypadkiem tym czerwonym strzałem nie strzelimy sobie w kolano. Przed tym pamiętaj widzu, użyj kod promocyjny Svert, jakby, jak jesteś osobą pełnoletnią i będziesz chciał spróbować swoich sił na stronce. Otrzymasz dziesięć procent więcej przy doładowaniu twojego portfela oraz darmową skrzyneczkę Silver jeden za złoty dwadzieścia pięć do tworzenia na start. No i dodatkowo tu w prawym dolnym rogu, o tu sobie widzisz, masz e, konkursik na koskę Bowie Autotronic za dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo dorzuciłem jeszcze A W P Neo Noir za sto dwadzieścia pięć złotych i K H Frontside Misty za pięćdziesiąt, więc będą trzy losowanka różne. Więc zapraszam, każda złotówka wpłacona z kodem Svert na case dropa właśnie albo G cztery, to jeden los więcej. Więc im więcej wpłacisz, tym masz większą szansę, logiczne. No i wpłaty nagrajcie i podeślijcie na Discordzie oczywiście. Tak, żeby właśnie było widać, że jest kod użyty, ile wpłacacie i że poszła ta transakcja i wtedy wam to ładnie zaliczam. Dobra, no a w ogóle to, no tak się rozgadałem, więc po prostu wszystkie informacje, jakie potrzeba, są na Discordzie, yy, nie na Discordzie, no zjeb, no zjeb, w opisie macie, <laughs> w opisie, a na Discordzie po prostu możecie zapytać się, jeżeli chcecie się czegoś jeszcze więcej dowiedzieć, więc nie ma problemu. Na razie po pierwszych sześciu skrzynkach no nie ma nic, no ale czy to się, czy, czy to jakieś dziwne, że nie wpadło? No nie, no logiczne, półtora procenta jest na to, żeby trafić tą kosę, więc, więc to nie jest jakoś też wybitnie dużo, żeby to często dropiło, więc na razie nie mam tego za złe, że nie wypadło, ale mam nadzieję, że chociaż jedna czy dwie nam wpadną tutaj rzeczy przez ten cały nasz balans, bo jednak stracić dziewięćset złotych to nie byłoby fajnie. I o, proszę bardzo, mamy koskę pierwszą. Nawaja Slotter za sześćset sześćdziesiąt złotych. Także pozdro. Mamy już pierwszą rzecz. Ona to jest w sumie najwięcej procent, ale już jedna jest, więc jeżeli jak jeszcze jedna nam wypadnie, chociażby za właśnie te sześćset złotych, to mamy profit. I to dwie, trzy stówy w, profi-, w profitu wtedy. Trzy? No prawie cztery. Także jeszcze raz, one more, one more time. Nie wiem, czy to będzie słychać, czy nie. Sąsiad wierci od godziny, a muszę nagrać odcinek. Oczywiście dla was, więc jeżeli to słyszycie, to sorry. Nie moja wina.
Ale sąsiad chyba wiertarki nie umie obsługiwać i kurwa wierci, wierci, zamiast przekręcić to raz, a mocno to brt, brt, brt. <laughs> Uroki życia w bloku. Dobra. Dropnij nam kosę jeszcze jedną. Jeszcze jedną. No ale ważne, że chociaż jedna nam wypadła. Bo w razie czego mamy i tak sześćset sześćdziesiąt złotych, a nie zero prawie, że nie? Znaczy no zero. <laughs> To co wypadło, to, to ile się podliczy tych karambitów po dwanaście groszy. Ale fakt jest jeden, no co nie otworzymy teraz, to i tak nam wypada kosa ciągle, nie? Nie powiedział kto jaka, ale no kosa jest. Na graffiti jest, jest. Dobra, kończy nam się powoli hajs na te skrzynki. Mamy jedną jak na... <laughs> Mamy drugą, dziękuję ślicznie. I to jeszcze droższą troszeczkę, bo siedemset złotych, a nie sześćset sześćdziesiąt. I mamy już dzisiaj profit. Także czerwona, dzisiaj jest czerwony strzał w profit, a nie czerwony strzał w kolano. I mnie to cieszy. Bo szczerze, odpalając ten odcinek się zastanawiałem pięć razy, czy, czy, czy kurde warto to w ogóle otwierać. Jak to tak na farta trzeba liczyć. No ale dzisiaj szczęście dopisało i mam nadzieję, że widzowi, który będzie wpłacał z kodem Svert, również szczęście dopisze. I tak samo, czy akurat może tobie szczęście dopiszę w konkursie tutaj na koskę i kurde nie wiem co żem zrobił, żem wyłączył skrzynkę. O, ale dostałem, <laughs> dostałem. No i kurde, poczekajcie, bo mamy tak, mamy to. No, dostaniemy z tego akurat gówno. Ale mamy tysiąc czterysta złotych z tych skrzynek, wydając dziewięćset, więc mi akurat szczęście dopisało. Ale jest to strasznie ryzykowna skrzynia, więc trzeba po prostu wiedzieć, że szansa na to, że wypadnie, jest niska, więc możecie czasami otworzyć i pięćdziesiąt czy sto tych skrzynek i też może na przykład nie wypaść, bo jednak troszeczkę ich otworzyłem. Ale wyszło. I brakuje mi troszeczkę golda, więc jakbym otworzył na przykład skrzynię Fire, wypadło gówno, ale mamy golda za to. Znaczy no, na skrzynię gold golda. Jakby tu jeszcze wulkan nam dzisiaj wypadł, albo tu koska, to dzisiaj jest kurde dobry dzień. Oj, nie ma kosy, ale Elite Build też jest spoko, bo to jest tak naprawdę dodatkowo za darmo. Taki jakby ala zwrot, bo tego golda otrzymujecie za otwieranie skrzynek. Yy, każdych, oprócz eventowych oczywiście, bo za eventowe dostajecie walutę eventową. No ale Elite Build za stówę. I tutaj jak już na odcinkach niektórych, jeżeli oglądacie często odcinki, to często na przykład trafiamy Vulcana, A W P Boom, Printstreama, Aquamarine Revenge, czy nawet kosy tutaj tą, raz tą, a raz tą. Dwa razy trafiłem. No i dobra, tysiąc czterysta trzydzieści złotych na dzisiaj.
Tak to się prezentuje. Jeszcze oczywiście na stronce macie evencik przez dziewiętnaście dni, więc jak będziecie wpłacać, otrzymujecie walutę eventową. Jak otwieracie te skrzynki eventowe, to również ją dostaniecie. No i potem możecie na przykład w rankingu, tutaj macie doładuj, doładowywujecie ile chcecie i zajmujecie miejsce i na koniec eventu za zajęte miejsce przyjmujecie skina przypisanego do tego miejsca. Tutaj za najlepsze są kosy czy rękawiczki. Generator, więc wygenerować skinka również można za walutę karty. Przechodzicie na następne poziomy, tam troszeczkę więcej to kosztuje, jak widzicie tutaj dwa tysiące, tu trzy tysiące i są troszeczkę tam droższe skiny z każdym poziomem. No i kapsuły, czyli wiadomo jak to działa, po pięćset. Złoty czternaście to jest ok drop, ale złoty czterdzieści ok, ale wiem, że ty potrafisz lepiej, ale dzisiaj nam tego nie pokażesz. Dobra, także zapraszam na stronkę i oczywiście z kodem Svert, żeby na przykład jeszcze wziąć udział w jakże tym pięknym konkursie na Bowie za dziewięćset pięćdziesiąt złotych, A W P Neo Noir i Kałacha Frontside Misty. Także dziękuję, my słyszymy się w następnym odcinku i siemano.